Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Ja właśnie kończę się ubierać, zaraz Wam pokażę szybciutko stylizację na dziś. I tak, założę tylko kolczyki i zegarek, kolczyki, koła z Rossmanna bodajże. Oni zawsze mają dość fajny wybór, jeśli chodzi o tego typu kolczyki. Mój nieśmiertelny zegarek z Corsa. Kochani, włosy sobie tam gdzieś, wiecie, mniej więcej podprostowałam, ale jest dzisiaj deszczowo znów, więc nie wiem, jak długo taki stan rzeczy się utrzyma. I na sobie mam, kochani, sweterek kaszmirowy z LilySilk, do tego ciemne rurki z Sinsay i te nowe moje sztyblety z H and M-u. Także to jest, słuchajcie, baza. W tym na pewno nie zmarznę. Jeszcze pod spód nałożyłam sobie takiego bodziaka na ramionczkach właśnie też z Sinsay. I wiecie co? Tak się zastanawiam, bo e, dawno nie miałam na sobie tego mojego trencza. On jest w ogóle jeszcze, słuchajcie, w worku e, z pralni. W ubiegłym roku go po sezonie właśnie do pralni oddałam. E, bez paska. Pasek mam w szafie, więc za chwilę go znajdę. E, no bo pasek czyszczenia nie wymagał. Także słuchajcie, ja muszę to wszystko teraz pościągać. Tutaj jeszcze widzę, że mam ten numerek z pralni, też muszę to oderwać. E, płaszcz wyczyszczony, wyprasowany. Powiem Wam szczerze, że ja co jakiś czas i tak samodzielnie prasowałam sobie ten trencz, dlatego że jak go zakładam do samochodu, no to jednak bardzo, ale to bardzo się gniótł. Mój trencz jest z Massimo Dutti i uważam, że naprawdę to była szalenie e, dobra inwestycja, bo jest przepiękny, jest porządny, nic się z nim nie dzieje. E, I o, proszę bardzo, będzie trenczyk. Zaraz wrócę, słuchajcie, jeszcze e, pasek nałożę. Jest i pasek. E, a jeśli chodzi o ten sweterek kaszmirowy, ja też już go na sobie miałam i powiem Wam szczerze, że świetnie się sprawdza. E, to jest nowa kolekcja marki LilySilk, więc ja pozwolę sobie zostawić Wam linka pod spodem. O, tak więc jeżeli miałybyście ochotę właśnie zainwestować w taki porządny kaszmirowy sweterek, to polecam Wam. On był jeszcze w jakimś innym kolorze, ale teraz nie mogę sobie przypomnieć w jakim. Ja e, oczywiście, no wiecie, musiał wjechać beż, jakby inaczej. E, także moi drodzy, będzie mi ciepło, zdecydowanie. Zaraz, zaraz zobaczymy, czy dobrze mi się wydawało, w sensie, czy te buty będą mi pasować, ale nie chciałam brać e, nic, nic na szpilce. To nie jest stylizacja do pracy, bo dzisiaj akurat mam dzień wolny, ale e, no musiałam się, że tak powiem, Kurczę, ja zawsze, słuchajcie, nie wiem, jak założyć, żeby, wiecie, żeby to miało ręce i nogi. Widzę, że od-, nałożyłam odwrotnie ten pasek. E, tak więc, kochani, oczywiście guzik się musiał rozpiąć. Dzisiaj wszystko, słuchajcie, na wariata, naprawdę, na wariata. E, i, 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 i. O. Ściśniemy się. Cyk. Nigdy nie wiem, co z tym, z tą resztką tego paska zrobić, więc zrobię po prostu w ten sposób. No i właśnie zaraz zobaczymy. Jeżeli te sztyblety nie będą, w sensie będzie ta stylizacja wyglądała dość topornie, to po prostu założę sobie botki na, na takim słupku, ale nie wiem. Dobra, obczajmy. Obczajmy, moi drodzy, co? Miałoby to sens? No nie wiem, nie wiem. Czekajcie, jeszcze zobaczymy z tymi drugimi butami. Jeju, będę tak z wami, słuchajcie, kompletować tą stylówkę. Mm, dobra, zobaczymy te drugie buty. Dobra. I uwaga, ale chyba te, słuchajcie, co? Chyba te. Jest tak mniej topornie, wydaje mi się. Aj, kurczę, nie wiem, powiem wam. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze to sobie przeanalizuję, ale chciałam wam powiedzieć, chociaż może zanim wam powiem to. Zapach na dziś Giorgio Armani Sì. Widać, widać, to jest ta klasyczna wersja. Jeszcze wam szybko pokażę, bo dostałam ostatnio w prezencie przepiękną świecę. Raz, że przepięknie wygląda, o, ale przyznam szczerze, że ja nie znam tej marki. Taka oto. To i przecudnie pachnie. Rewelacja, naprawdę, to jest wanila i kaszmir e, i to jest świeca z tym takim knotem, który tak lekko skwierczy, e, lekko taki, wiecie, wydaje e, dźwięk jakby palone drewno w kominku. E, bardzo fajnie, w sensie takie strzelanie, o, tego słowa mi zabrakło. E, tak więc taka nowa, przepiękna świeca. E, I kochani, z takich e, bardzo istotnych update'ów to usiadłam wczoraj i zamówiłam szafę na przedpokój. Powiem Wam szczerze, pomierzyłam kilka razy i wzdłuż, i wszerz, i wiecie, jakkolwiek. Mam nadzieję, że wszystko dobrze zmierzyłam i ta szafa powinna mi tam się spokojnie zmieścić. Będzie trzydrzwiowa, jedna, jedne drzwi to będą same półki i dwoje pozostałych drzwi to będzie właśnie miejsce na wieszanie. Będzie też taka półka wyżej, I mam nadzieję, że na tej półce wyżej po prostu zmieszczą się moje wszystkie torebki, więc byłoby super. I dodatkowo jeszcze ta szafa ma dwie szuflady. Oczywiście jak przyjdzie, będzie złożona, będzie już w docelowym miejscu, to Wam pokażę, ale trzymajcie kciuki, żeby mi to wszystko zagrało tam wymiarowo, bo jest no dość duża, nie ukrywam, ale nie chciałam właśnie niczego takiego małego na przedpokój. Zależało mi na porządnej, dużej szafie, jednak szafy to szafy i wiecie. I to się zawsze sprawdza. Także kochani, tak wyglądam. Torebeczka moja to, moi drodzy, Michael Kors. Ostatnio po tym koszyczku z Sinsay, który nosiłam całe lato praktycznie, przerzuciłam się na tę. Ona, wiecie, i rozmiarowo, i, i gabarytowo najlepiej mi pasuje. Ja bardzo nie lubię wszystkiego, wiecie, przerzucać z torebki do torebki. Oczywiście jak muszę, to to robię, ale jak z reguły się uprę do jednej, to tak ją noszę cały czas, więc e, tak, moi drodzy, tak wyglądam. Jestem gotowa, wychodzę z domu i tak, kochani, widzimy się pewnie później. Takie szalone trochę rozpoczęcie, ale y, mam nadzieję, że mi wybaczycie. No tak jak mówię, troszkę czas mnie goni, a strasznie, strasznie chciałam się tutaj do Was teraz odezwać.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay.
Patrzcie, co tu się dzieje. Co, miśku mały? Pokażemy, ile jest grzybów. Dziadek przywiózł. Zobaczcie, jakie było grzybobranie. Tu się suszą. Jeszcze czekam na suszarkę taką od mamy grzybków i tą resztę też wysuszę. Także jest zadanie bojowe. I oprócz tego, co w piekarniku, mam taką suszarkę. Tak więc cała reszta tutaj, proszę bardzo, będzie się suszyła na pewno wiele, wiele godzin, ale zobaczcie taki update tego, co w piekarniku. Spójrzcie, jak się zmniejszyły, ale pachnie w całym domu, normalnie świątecznie się zrobiło.
<laughs> Jeszcze tutaj została mi cała miska takich mniejszych grzybków. Zaraz je pokroję, pokroję też cebulę i będę podsmażała. Tutaj też już przygotowałam sobie patelnię. To jest właśnie fajne miejsce, takie typowo robocze moje miejsce na tym blacie. Prosto z deski będę wrzucać na patelnię, podsmażę grzyby, podsmażę cebulę i przygotuję taką bazę do sosu. Sos dokończę jutro, dzisiaj już jest dość późno, więc tylko to zrobię, wiecie, żeby te grzyby nie popsuły mi się do jutra. Tak więc będzie na jutro sos grzybowy, moi drodzy. Dajcie znać, czy wy te grzyby obgotowujecie, tak jak to się robiło dawniej. Natomiast wszystkie przepisy już kiedyś, jeszcze wiecie, jak mieszkałam, no te moje początki dorosłego życia, o może tak, to no właśnie, wyczytałam w internetach, że tak naprawdę nie trzeba tego robić, więc no nie wiem, kiedyś tak się robiło. Dzisiaj jednak poleca się po prostu je podsmażyć i już w bulionie, czy tam, wiecie, jak, nie wiem, zalejemy śmietaną, no to wtedy pod przykryciem jeszcze troszkę podgotować i tyle, a nie, że wiecie, obgotować, później odcedzić, później, no nie wiem, jeszcze raz na przykład obgotować. No wydaje mi się, że wtedy one naprawdę dość mocno tracą swój smak. Dajcie znać, jak wy przyrządzacie, jaką wy jesteście szkołą. Ja poszłam za tym tropem właśnie z internetu, czyli, czyli właśnie w ten sposób, bez żadnego tam obgotowywania. Ale jeszcze, żeby nie było tylko tak grzybowo i jesiennie w tym vlogu, pokażę Wam szybko moje dość małe e, zamówienie, ale kosmetyczne, więc uznałam, że może Was zainteresuje. Zamówiłam mój ukochany od jakiegoś czasu korektor z Maybelline. Myślę, że bardzo dobrze znany, że <laughs> przedstawiać go w ogóle nie muszę. E, Bardzo się polubiliśmy, ja jestem w odcieniu zero zero. E, Ja zawsze sobie ściągam tę gąbkę e, i wykręcam bezpośrednio właśnie na Beauty Blender i wtedy nanoszę na okolice pod oczami. Także w ten sposób się u mnie sprawuje najbardziej, jednak z tą gąbką jakoś tak się nie polubiłam. E, więc tak, oczywiście w internecie e, o połowę praktycznie tańszy aniżeli stacjonarnie w Rossmannie. I wzięłam jeszcze do tego zamówienia, dorzuciłam, to była jakaś drogeria, wiecie, na Allegro, e, także do tego zamówienia dorzuciłam gąbeczki, które też były bardzo popularne tam, e, jeśli chodzi o tę aukcję tej drogerii. Mam tutaj taką czarną, marka Ibra, nie znam, nie mam pojęcia, ale chętnie przetestuję, w ogóle fajne ma opakowanie. I druga, taka oto, proszę bardzo, firma, również nie znam. E, no i co? Zobaczymy. Takie gąbki bardzo szybko się niszczą. E, I tak jak kiedyś miałam jedną, jedyną, tak teraz poszłam, że tak powiem, po rozum do głowy i wolę mieć, e, no właśnie, albo częściej wymieniać, albo na przykład dwie, trzy, no i wówczas któraś na pewno jest czysta i nie trzeba, wiecie, każde, za każdym razem tej jednej myć. No, także oczywiście Beauty Blender u mnie jest faworytem.
Ale nie tylko, bo jeszcze gąbeczka z, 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 z Real Techniques, dobrze mówię? Chyba tak. No ale testuję sobie też różne inne. No, także kochani, takie oto szybkie właśnie kosmetyczne zakupy.
Yeah. We fly around like paper planes, they never know.